Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Już oficjalnie wróciłam, jestem po porodzie, więc <laughs> jestem przeszczęśliwa. Tak naprawdę nie wiem, od czego zacząć. Udało mi się zrobić makijaż, ponieważ synek akurat spał, sobie zasnął na moim mężu, więc po raz pierwszy <laughs> od porodu się pomalowałam i jak sobie nakładałam ten makijaż, to tak nieswojo się czułam. Ale już bardzo chciałam właśnie nagrać film, tutaj wrócić na kanał, powiedzieć, że jest u nas wszystko dobrze, jak się czujemy, jak tutaj w ogóle te pierwsze wrażenia po porodzie, po powrocie do domu. Wraz z pojawieniem się synka na świecie doznałam niesamowitych uczuć i emocji, takich, których nie znałam wcześniej, więc to było naprawdę niesamowite. Ja wiedziałam, że, znaczy też się z jednej strony zastanawiałam, jak to będzie. Myślałam, że po prostu no, będę szczęśliwa i taka spełniona, ale doznałam właśnie czegoś takiego, czego się nie spodziewałam, czyli kompletnie nowych uczuć. Ogromne szczęście, radość. Od momentu porodu każda noc jest nieprzespana. Pobudki mamy co tak 2 godziny, czasami co 3. Były noce, że spałam tylko 3 godziny, zegarek mi to po prostu mierzy, ja później na telefon tylko zerkam, ile przespałam. No nie było to, nadal nie jest to łatwe, ale już chyba mój organizm zaczął się do tego powoli przyzwyczajać. Jak już prześpię na przykład 6 godzin, oczywiście z przerwami, to są takie, na zegarku mam taki wykres, to są przerwy, 2 godziny śpię, godzinę nie śpię, 2 godziny śpię, godzinę nie śpię. Jak prześpię 6 godzin, no to już jest naprawdę wspaniale. O dziwo po porodzie dosyć szybko doszłam do siebie. Już tak naprawdę 3 dni <laughs> po powrocie do domu ja tutaj robiłam obiad, sprzątałam i tak dalej. Położna do nas przyszła i sobie tam notowała, że jesteśmy trzeci dzień po wyjściu ze szpitala w domu. I ja <laughs> się zdziwiłam, mówię, jak to dopiero trzeci dzień, przecież ja już tutaj wszystko robię, jestem na pełnych obrotach, a jednak może powinnam bardziej odpoczywać. Po prostu straciłam rachubę czasu. Też no nie wiem, który jest dzień tygodnia, jakoś tak <laughs> się wszystko rozmywa, godziny lecą, ja nie wiem, która jest godzina, więc taka nowa, trochę śmieszna <laughs> rzeczywistość. No ale wiadomo, jak to jest z noworodkiem. Tak to właśnie wygląda. Zauważyłam, że kompletnie inaczej mi się funkcjonuje, jak za oknem świeci słońce. Dzisiaj jest piękna pogoda, już taka typowa jesień, liście brązowe na drzewach, ale jest słońce i ja od razu, no, chce mi się żyć. Jak jest taka szaruga i pada deszcz, no to ja też taka jestem wtedy, no średnio, średnio do życia. Zobaczymy, jak się dzisiejszy dzień ułoży. Chciałabym wyjść na pewno na spacer, żeby wykorzystać właśnie tą słoneczną pogodę.
No a tak to będziemy sobie tutaj z naszym synkiem spędzać miło dzień, więc zapraszam Was do zostawienia subskrypcji i życzę miłego oglądania.
Her soul's just like a stone, vulnerable at night. She's always been on her own. Doesn't need a man to fight. There goes my lady with her plans. We break all the rules when we can. I'm part-time singer in a band. Ooh, she's washing dishes right now. Soon we'll be in Neverland. Yeah, she shines all the time like a star
Ok, więc mamy 13. Synek sobie pospał. Teraz go nakarmiłam, więc pojadł i go przebiorę. I postaramy się wyjść na ten spacer, bo to, wiecie, musi się tutaj <laughs> wszystko zgrać. Musi mieć czyste ubranko, żeby sobie nie ulał, pampersa, później go muszę włożyć w kombinezon i tak dalej, i tak dalej. I na końcu siebie, znaczy najpierw siebie ubieram, żeby się nie zgrzał i będziemy mogli wyjść. Teraz mu wezmę tutaj czyste ubranko. Już od razu chyba mu założę bluzę, żeby po prostu w tej bluzie był i na to już kombinezon. Poza tym, że nie wiem, jaki jest dzień tygodnia, to też kompletnie nie mam poczucia <laughs> czasu i pomaga mi taka aplikacja. Ta aplikacja nazywa się Moje Dziecko i sobie w tej aplikacji zaznaczam, kiedy jadł, kiedy była pieluszka zmieniona, kiedy spał, jak długo. Na zdrówko, a psik. <laughs> I dzięki temu po prostu mam wszystko pod kontrolą, bo jeszcze taki noworodek, no to musi regularnie co 3 godziny być karmiony i jak mi się wydaje, że on za długo śpi, to sprawdzam w aplikacji i się okazuje, że wcale nie za długo. O, tutaj mamy kocyk z wełny merino. Tutaj jest ten kombinezonik też z wełny merino i on fajnie grzeje, ale się dzidzia nie spoci. Jeszcze przykryję gondolę i powinno być fajnie cieplutko. W ogóle ten wózek się super sprawdza tutaj na te tereny, bo dużo dziur teraz jest. Tutaj sobie włączam napęd i się super prowadzi. My zawsze mieliśmy chłodno w domu, bo ja tak lubiłam w sypialni 18 stopni, na dole też 19, a teraz no przy dziecku 23. I jak mogę wyjść na zewnątrz, tak odetchnąć takim świeżym powietrzem, to cudownie. W Żabce wzięłam sobie kawę na spacer, jakaś nowość z Milki będę testować. Taki rogal z waniliowym nadzieniem. Rozebrałam się z tej czapki, bo jak widzicie, jest mega mocne słońce, jest bardzo ciepło. Mi już jest gorąco. Mam nadzieję, że tej synek się nie zgrzeje w tej gondoli, no ale nie będę go tutaj <laughs> rozbierać. Ewentualnie kocyk mu troszkę po prostu zdejmę albo po prostu tą pokrywę odepnę. Idziemy sobie do lasu, bo tam przy drodze śmierdzi spalinami, a w lesie jest czyste, fajne powietrze.
on the mic.
Don't think that anybody in this town can bring her down, yeah. She calls me baby, ain't that shit crazy? And I feel like I'm on cloud nine. Don't think that anybody in this town can bring me down, yeah. We can chill on my patio, drink some wine, let it go.
Nóżkę, tak?
You're my favorite antidote. Hate it when you're all alone. No more 9 to 5.
Wiesz co, ona jest do zabielenia śmietaną, tylko ja jeszcze chciałam ją chyba koncentratu dolać, którego nie mam, barszczakowego.
Dobra, no to...
To możesz tę śmietanę wrzucić do miski.
On the mic. Don't think that anybody in this town can bring it down, yeah. She calls me baby.
Synek właśnie zasnął, troszkę mi zajęło, żeby go uśpić, było karmienie, lulanie i tak dalej, ale już sobie śpi. Myślę, że tak z 2 godzinki sobie pośpi i ja też powinnam się zdrzemnąć, bo spałam dzisiaj 4,5 godziny, trochę za mało. A jeszcze tutaj zrobiłam pranie i może jeszcze szybko sobie je tutaj złożę, bo jakoś dużo tego nie ma. I powiem Wam, że pierwsze pranie, jakie miałam, to prasowałam, ładnie, <laughs> równiutko składałam w kosteczkę wszystko. A teraz po prostu biorę i nawet nie zapinam tych guziczków, bo dużo guziczków jest na tych bodach i nawet łatwiej później się wyciąga, już są rozpięte, tylko składam na pół rękawki do środka, o i tak <laughs> mam złożone, więc to wtedy sprawnie idzie, no bo poza praniem synka jeszcze mamy swoje pranie, <laughs> które też muszę ogarniać. Odeszło mi robienie zakupów i sprzątanie kuchni, bo tutaj akurat mnie mąż odciąża w tym. Tak się dzielimy troszkę tymi obowiązkami w nowej rzeczywistości. No i super sobie radzimy. Powiem Wam, że jesteśmy bardziej zorganizowani niż przed dzieckiem. To jest ciekawe. Jeżeli chodzi o ubranka, to najbardziej mi się sprawdzają rzeczy z H&M-u. One są bardzo takie komfortowe, jeżeli chodzi o ubieranie. Są luźne. Te z Newbie troszkę mniej mi się sprawdzają, bo są dosyć wąskie. Na przykład te spodenki są sztywne. Wczoraj próbowałam je ubrać, to ciężko, więc już ich pewnie nie założę. Tutaj są body, tak, wszystko z H&M-u. Tutaj z Newbie takie pajacyki na zamek, na noc zakładamy, one też się fajnie sprawdzają. Tu są z Next, ale to są już większe rozmiary. A tu są takie kompleciki różne ładne z Zalando, ale ich jeszcze nie ubierałam, bo są po prostu za duże. Ten sweterek też jeszcze nie miał swojego debiutu. I rozmiar 62 jeszcze troszkę poczeka, bo synek akurat jest na ten rozmiar 56 i jeszcze troszkę pewnie w tym pochodzi.
Like a stone, vulnerable at night.
She's always been on her own. Doesn't need a man to fight. There goes my lady with her plans. We break all the rules when we can.
A tutaj mam pierwsze buciki dla synka. <laughs> Dostaliśmy w prezencie od znajomych. Zobaczcie, jakie słodkie Jordany. A jeszcze są za duże na niego. To jest jakiś najmniejszy rozmiar prawdopodobnie. Ale bardzo słodko wyglądają. A te jeszcze kupiłam takie dwie książeczki, wierszyki. Bo zauważyłam, że jak czytałam mu wiersze <laughs> Jana Brzechwy, to słuchał z zainteresowaniem. Ale te mu się nie podobają. Tylko te takie klasyczne <laughs> bardziej. Przyszłam do sypialni, bo Wam nie pokazywałam właśnie ten kącik w sypialni, który sobie zrobiłam tutaj na piętrze, bo pokoik synka mamy na dole, a tutaj też potrzebowałam mieć takie miejsce do ogarnięcia. I tutaj fajną rzecz znalazłam, bo okazało się, że potrzebuję lampek takich nocnych do przebierania w nocy. I kupiłam takie 3 lampy w Ikei, to jest nowość. Ona w ogóle kosztuje 40 zł, więc no nie wiem, co to za cena. I ona ma takiego pilota. Ja kupiłam 3 lampy, ponieważ jedna stoi tutaj przy przewijaku, druga stoi przy mnie przy łóżku i trzecia obok męża. I wszystkie właśnie są na pilota i sobie można regulować natężenie światła tym pilotem i w ogóle włączać i wyłączać tą lampkę. Zaraz, bo to teraz jest na najniższym natężeniu światła. O, i teraz się rozświetla i ona daje takie ładne, ciepłe, nastrojowe światło wieczorem. Tutaj jeszcze zapaliłam takie górne, więc to i tak nie oddaje klimatu. Ale generalnie polecam, <laughs> bo w nocy właśnie sobie pilotem z łóżka włączam lampkę i tam mogę nakarmić synka. A tutaj ta przy przywieku się akurat świeci całą noc na najniższym świetle. Z tym, że ta lampka jest sprzedawana oddzielnie, a żarówka z pilotem też oddzielnie i to wszystko jest z Ikei. W garderobie też musiałam sobie wszystko przeorganizować. Popełniłam taki błąd, że nie kupiłam zbyt wielu ubrań do karmienia, chyba żadnych nawet nie miałam, ale nadrobiłam to już, jak wróciłam ze szpitala. Pozamawiałam sobie tutaj takie topy do karmienia, wszystko, żeby mi było wygodnie, jakieś bluzki, tu są same basiki, no bo ja teraz w takich rzeczach chodzę i tu jest cała szafa, <laughs> znaczy cała szafa, taki kącik mój w sumie z rzeczami pociążowymi, żebym mogła wygodnie sobie tutaj funkcjonować w domu. A tutaj zostawiłam same bluzy, pochowałam już letnie sukienki. I tak o, to sobie chyba wczoraj wszystko zorganizowałam. Tu są jakieś, wszystko jest, większość rzeczy jest z H&M-u. Ta bluzeczka też jest do karmienia.
Musiałam sobie też dużo biustonoszy do karmienia kupić. No i tak to wygląda. Ja już jestem po kąpieli, jest przed 20, ale dla mnie jest już późno, <laughs> bo ostatecznie nie udało mi się przespać. Synek cały czas chciał być blisko mnie, więc muszę teraz jakoś to nadrobić, no bo te 4,5 godziny to zdecydowanie za mało. Zobaczymy, jak dzisiejsza noc. <laughs> Trzymajcie kciuki. Zjadłam już sobie kolację i teraz akurat synek śpi, no ale czekam, aż się obudzi, żeby go nakarmić i może wtedy razem już zaśniemy i dopiero będzie kolejna pobudka na kolejne karmienie. Kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostaw mi komentarz, będzie mi bardzo miło, również subskrypcji. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa, pa!